Cześć! Dzisiaj mam dla was dwie fajne informacje dotyczące Minecrafta i jego dalekiej i niedalekiej przyszłości. Fajnie by było, jakby te informacje dotarły do jak największej liczby osób, więc jeśli dla was to nie problem, zostawcie łapeczkę w górę i jakiś komentarz z opinią o tym wszystkim, co w tym filmie będzie. Z góry wielkie dzięki. No to zacznijmy od pierwszej oficjalnej informacji. W końcu dowiedzieliśmy się, kiedy pojawi się Minecraft jeden kropka dziewiętnaście The Wild Update. Wraz z tą informacją pojawiła się grafika tej aktualizacji i zresztą przy każdych poprzednich również odpowiednie grafiki się pojawiały. Tutaj dosyć ciekawe jest to, iż mamy tak naprawdę trzy główne podziały. Po lewej stronie mamy namorzynowe bagna. Na dole, po środku jest Deep Dark z Wardenem, a po prawej, nie wiedzieć czemu, pustynia. Ta mogłaby się wydawać jest tutaj po to, by móc zaprezentować inny wariant kolorystyczny żab. Oczywiście miałoby to sens, gdyby nie to, że to nie ma sensu, bo przecież namorzynowe bagna jest to również biom, tak jak pustynia czy dżungla, ciepły. I w związku z tym właśnie na tym biomie pojawiają się te białe, czy jak kto woli beżowe żaby. Na grafice po prostu jest błąd, ponieważ na namorzynowych bagnach są żaby pomarańczowe. Uważam, że bagna namorzynowe powinny mieć beżowe żaby, a po prawej stronie zamiast pustyni powinny być zwykłe bagna, czyli drugi biom, na którym mogą pojawić się naturalnie żaby i tam wariant kolorystyczny to oczywiście żaba pomarańczowa. O tym, że grafika może wprowadzać w błąd, jakoby pustynia miała zostać również zaktualizowana, wspominać oczywiście nie będę. Tę grafikę omówiłem jako tylko ciekawostkę. Najważniejsze, co wraz z nią się pojawiło, to data wydania jeden kropka dziewiętnaście The Wild Update i będzie to siódmego czerwca, czyli za około półtorej tygodnia. Niestety konkretnej godziny jej wydania nie znamy, aczkolwiek możemy się domyślać, że tak jak w poprzednich aktualizacjach będzie to jakaś równa godzina i w momencie jej wydania ja opublikuję pełny przegląd, który cały czas tworzę. Więc serdecznie polecam subskrybować kanał, bo jeżeli dostaniecie powiadomienie o wrzuceniu pełnego przeglądu, będziecie wiedzieli, że aktualizacja właśnie w tym momencie została wydana. Pozostała jeszcze druga rzecz, czyli kwestia głosowań na Mineconie. Niektórzy uważają, że jest to kompletnie zbędny i głupi dodatek, albo są inni tacy jak ja, którzy uważają, że jest to całkiem przyjemna sprawa i miłe jest to poczucie, choć zapewne pozorne, jakiegokolwiek wpływu na to, co w Minecraft się pojawi. No i tak też na następnym Mineconie dostaniemy również możliwość głosowania, ale niestety wychodzi na to, że będzie to takie mniejsze głosowanie, czyli tak jak w ostatnich dwóch latach, na jednego konkretnego moba. Nie będę ukrywał, dużo bardziej lubiłem te głosowania sprzed prawie trzech i czterech lat, gdzie mogliśmy głosować na aktualizację biomu.
Nie dość, że zawsze mieliśmy do wyboru kilka nowych bloków, czasem trafiały się nawet dwa moby, nowe drzewa, tak teraz tylko i wyłącznie do wyboru mamy jednego moba, ale dobre i tyle. Zapewne znacie pewne kontrowersje, które wyniknęły przy głosowaniu, kiedy wygrał Glow Squid. Pewien zagraniczny youtuber Dream odpowiednio wpłynął na głosowanie, by Iceologer, który był faworytem, przegrał i namawiał swoją wielką społeczność do oddawania głosów na właśnie Glow Squida. Do tej pory wszystkie głosowania odbywały się na Twitterze i każdy mógł oczywiście stworzyć sobie wiele kont i oddać wiele głosów, przez co te głosowania specjalnie nie miały sensu. Nie byłem wielkim zwolennikiem głosowań na Twitterze, dlatego kiedyś pomyślałem, by być może pojawiła się w menu podczas Mineconu opcja na oddanie głosu. No i okazuje się, że Mojang planuje coś takiego wprowadzić. Wielkie dzięki Mateusz kropka p l oraz Devu za podesłanie mi tych informacji, jakoby właśnie w plikach Bedrock Edition znaleziono wpisy, które sugerują, iż w menu w wersji niestety tylko Bedrock Edition będziemy mogli głosować. Przynajmniej tak teraz to sugeruje, że będzie to tylko Bedrock, ale być może i w Javie coś takiego się pojawi. Być może właśnie częściowo też z tym jest powiązana pewna inicjatywa, która będzie miała miejsce tego lata, czyli posiadaczom jednej wersji Minecrafta zostanie przyznana wersja druga, czyli Bedrockowcy dostaną Javę, a ci, którzy mają Javę, będą mogli sobie pograć w wersji Bedrock Edition. Przekonany jestem, że tutaj będzie bardzo dużo kontrowersji, aczkolwiek ja mega się cieszę, że tylko posiadacze Minecrafta będą mogli oddać swój głos. Oczywiście ci, którzy mają tak zwanego pirackiego Minecrafta, czyli non-premium, najpewniej oddać swojego głosu nie będą mogli, no bo w końcu nie mają swojego kupionego Minecrafta. Dajcie koniecznie znać w komentarzach, co wy o tym wszystkim sądzicie. Ja naprawdę się cieszę, bo być może teraz wszystkie głosowania będą bardziej rzetelne i faktycznie ci, którzy kupili tego Minecrafta, będą mogli głosować. Oczywiście są ludzie, którzy pewnie mają po kilkanaście kont takiego Minecrafta, no i oni wtedy będą mogli oddać więcej tych głosów, no ale pamiętajcie, dużo łatwiej i taniej jest założyć kilka kont na Twitterze niż kupić kilka Minecraftów, więc najprawdopodobniej wyniki kolejnego głosowania będą bardziej sensowne i sytuacja sprzed prawie dwóch lat, gdzie wygrał Glowsquid za sprawą Dreama, już się więcej nie powtórzy. Komentarze oczywiście są wasze, jestem mega, mega ciekaw, co sądzicie na temat zmian w głosowaniu. Ja, jak zauważyliście pewnie po tym materiale, jestem tego wielkim zwolennikiem i cieszę się, że Mojang w końcu tego dokonał. Zwłaszcza, że jakiś czas sam na ten pomysł wpadłem, chociaż nie oszukujmy się, nie jest to nic niesamowicie odkrywczego, pewnie co trzecia osoba również o tym pomyślała. Dzięki wielkie za obejrzenie. siódmego czerwca widzimy się na live'ie, na którym będziemy wspólnie oczekiwali wydania jeden kropka dziewiętnaście, a gdy ten się pojawi, od razu opublikuję film. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się, cześć!